Chłop myśli, że ja mam wallhacka. Odśwież się, dziękuję. Nieźle, object. Ładny trolling będzie. Raz. Dwa. Trzy. I chyba Commandery to teraz się nazywa? Yep. Camaraderie, okej. Różowego. Zielony mi się nie podobał. A najlepsze jest to, że jak kurwa wydałem na niego kasę, to ogłosili, że tego, że wszystkie oryginalne skiny będą za żarcy. Kurwy jebane. Majersik. Ale bez lusterka. Nie mam ci jak spierdolić. No właśnie. Lusterko na dwójce! Kurwa! Lusterko! Ja pierdolę! Kurwa, gnije! Ja wiem, że ty mnie widzisz. Ja wiem! Kurwa! Nie mogę. O kurwa, to jest za mocne. On wie. On wie, że ja wiem. Ja pierdolę. Ja pierdolę, Myers na lusterku i object. I to lusterko na dwójce. Chłop jest zniszczony. Chłop jest totalnie zniszczony. Chłop jest zniszczony. Myers na dwójce z lusterkiem. No dawaj, odpalaj to lusterko. Odpuścił. On się poddał. On wie. Nie ma za co E G S. Abi? Kocham. Po prostu kurwa kocham. Nigdy. Nigdy mi lusterk... Lusterko. Ruletka tak nie siadła.
Chłop jest zniszczony. Lusterko i object. On nie ma ze mną lupy. To jest M jeden Myers. To jest M jeden Myers. On nie ma na mnie mocy. Stalk na mnie go niszczy. Totalnie go niszczy. Ja pierdolę. Chłop jest zniszczony. Object go zniszczył. Nie zmieniłem zadania po, po poprzednim. Z tymi trzema genami. Chłop jest zniszczony. On wie, że nie ma szans. On wie. On nie będzie mnie w stanie nawet wytunelować. On nie chce. No nie. On wie, że nie ma szans. On wie, że on jest zniszczony. I jedyne, co mu zostaje, to kampienie piwnicy. Oj, oj. Przepraszam. Nie wiem, jakie borowec został, ale... Dzięki, Bludy, za lurka. Szkoda, że mamy piwnię w mainie. I dwa geny do skręcenia. Jak my tutaj z genami stoimy? Gen na dziewięć dziewięć, okej. Dokręćmy. Jakby to jest drugi, spokojnie. Czy to jest paletka? No. O. Ten tu jest, ale jest w dead zone.
Nie pomyślałbym, że Object jest aż tak świetnym perkiem. To, że wziął nie to lusterko, zniszczyło go. Lusterko na, jedynce, na jedynkę zniszczyłoby mnie. Miałbym dwa useless perki, jeden by mnie trollował. Ale lusterko na dwójkę zniszczyło jego. Abi, ale co ja ci mam powiedzieć? Siadło. Po prostu siadło. I to siadło wykurwiście. Pierwszy dead. On jest na drugim końcu mapy. Gdzie on jest? O, bram. Michele otwiera tam. dziewięć dziewięć, okej. On mnie zostawił. On wie, że nie ma szans. On Objecta nie skontruje. On Objecta nie skontruje. Chłop został zniszczony. Chłop został po prostu zniszczony.
Sprawdź Rafa, pisze day. Odpisze coś? Rapid, save, best, agitation i Skarszuk, pain res. Chłop myśli, że ja mam wallhacka. Chłop myśli, że ja mam wallhacka! Ja pierdolę. Chłop rozjebany, chłop, chłop jest święcie przekonany, że ja miałem wallhacka.